Przez 7 lat bierzemy udział w tak zwanej Wielkiej Pokucie. I tak od wczoraj w areszcie od godziny 8 rano do godziny 15 wystawiłem Najświętszy Sakrament i pobierałem osadzonych w areszcie. Odmówiliśmy w tym czasie do 15 35 koronek i 25 różańców. Może dla nas to jest dziwne, może my się nad tym nie zastanawiamy, ale i Zacheuski, i ja bardzo wierzę, że jest to piękny worek miłości, by stanąć w miłosierdziu Bożym i prosić, żeby te rany nasze w życiu od środka ktoś nam je leczył.
Tam, gdzie jesteś, powiedz: Jezu, przyjdź do mnie. Pragnę Twojej pomocy. Pragnę Twojej mocy. Pragnę Ciebie, Jezu. Pomóż mi, Jezu. Daj mi siłę, Panie Jezu. Spraw, by spełniła się Twoja wola w takiej sytuacji, w jakiej jestem. Wierzę, że Ty mnie, Jezu, poprowadzisz. Że Ty się, Jezu, zatroszczysz o mnie, moją rodzinę.
Szczęść Boże, pozdrawiamy z Wrocławia, gdzie kapelania więzienna pod przewodnictwem ojca Roberta Żukowskiego, naszego oblata, przeżywa Dzień Wielkiej Pokuty, wielkiego żalu, ale jednocześnie Niedzielę Miłosierdzia, która jest dla nas wszystkim w Kościele objawieniem się tej miłości, która jest ponad wszystkim. Łączymy się z wszystkimi osadzonymi, łączymy się z ich rodzinami, których dzisiaj będą mogli spotkać, ale przede wszystkim będziemy łączyć się podczas Eucharystii, która będzie ofiarowana w ich intencji. Dziękujemy za tą piękną akcję, gdzie będziemy doświadczali Bożej miłości i Bożego miłosierdzia.
Misja Bożego Miłosierdzia jest tak bardzo ważna dla was, którzy przybyliście tutaj, aby nie odczuwać różnicy między osadzonymi, między panem komendantem, między kapłanami, ale jesteśmy jedną wielką rodziną, która została umocniona Bożą miłością i Bożym miłosierdziem. Bracia i siostry, niech ten czas, bo myślę, że nie będę przedłużał tej homilii, ale ważniejszy będzie ten czas, który spędzicie ze swoimi rodzinami, ze swoimi dziećmi, gdzie Kaja będzie mogła się jeszcze poprzytulać do swojego taty. Tak bardzo. Moi kochani.
Do ołtarza niosą dary nasi bracia, którzy odbywają swoją pokutę w więzieniu. Ojcze miłosierny, dziękujemy Ci za miłość i wolność, którą otrzymujemy dzięki Twojej łasce.
Nazywamy się dziećmi Bożymi i nimi jesteśmy, dlatego ośmielamy się mówić. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje.
Pamiętam, jak w swojej służbie, jak przyszedł do mnie jeden z osadzonych na areszcie śledczym i tam się z nim spotkałem i prowadziliśmy rozmowę. Powiedzmy, opowiadał o swoim życiu, o wszystkich swoich przeżyciach i nawet mężczyzna duży, dużo dziar, ale rzecz, którą na mnie zwróciło, to miał same sznyty na jednej i drugiej ręce. Cały pocięty z jednej i z drugiej strony. Ja mówię, zobacz, masz tak fajne tatuaże, a skąd te sznyty? Skąd te zacięcia? Skąd te blizny? I on bardzo szczerze, jak szczerze zawsze odpowiadacie, mówi, proszę kapelana, w życiu jak coś mi nie wychodziło, z czymś się nie zgadzałem, to podjąłem decyzję, że będę zawsze robił sobie sznyta. Z tego powstały blizny, które są na zewnątrz.
Tak samo jest z człowiekiem i z naszym środowiskiem.
Jako oblaci głosimy Ewangelię. To jest misja, która jest pośród ubogich, a więźniowie osadzeni to są ubodzy. Ja przez 26 lat pracowałem na Madagaskarze, dotykałem również służb więziennych, osadzonych. To troszkę inaczej wygląda, ale właśnie to są ubodzy. Ich serca są ubogie, ich stan czasem jest na tyle ubogi, że tęsknota za rodziną i za normalnością jest czymś wielkim, a więc to ubóstwo jest pośród nas.